Siemano, z tej strony Olek, Turystyka Stadionowa. Udowadniamy po raz kolejny, że przekuwamy nasze marzenia w rzeczywistość. Jesteśmy dzisiaj obecni na dwieście czterdziestych szóstych derbach Merseyside. To tutaj dziewiętnastokrotny mistrz Anglii Liverpool podejmuje dziewięciokrotnego triumfatora tych rozgrywek, czyli Everton. Zapraszamy Was na odcinek, ponieważ zapowiada się on niezwykle elektryzująco. Turystyka Stadionowa on tour. Pozdro!
Dlaczego lubię latać z Gdańska? Ponieważ nie ma tutaj zbytnio kolejek, przynajmniej z rana, jak zawsze latałem. Do Chopinie ostatnio dwa razy stałem długo. Także spokojnie sobie zdążyłem. E, będzie można sobie pospać w samolocie, trochę poczytać ciekawostek i jakiś książek. Wziąłem sobie taką książkę o Jurgenie Kloppie, którą dostałem w prezencie kiedyś. No i co? Lota! Dzisiaj e, nie odwiedzam oberży pod Złotymi Łukami. Takie lekkie śniadanko przed wylotem. Czas bardzo dobry, tam już ludzie zmierzają na bramki. No co, lotnisko jak to lotnisko, tutaj raczej się nie ma czym rozwodzić. Jemy, wbijemy do samolotu, pozdro. Wjeżdżamy na pokład.
Moi drodzy, taka drobna ciekawostka od dzisiaj, o czym ja nie wiedziałem, bo ja oczywiście czasami omijam takie rzeczy, najarany na ten wyjazd i od dzisiaj do U K obowiązuje wiza, która nazywa się E T A. Na szczęście mogłem ją na szybko wyrobić na lotnisku. Kosztowała mnie ona dokładnie dwanaście euro i czterdzieści trzy centy. Także wyrobione. Samolot do połowy pełny albo do połowy pusty, jak kto woli. Także dzisiaj wipowsko. No i co? Jest ze mną tutaj kolega Artur, co go przez przypadek spotkałem, także cześć Artur. Artur się nie chce pokazać, bo jest lekko wstydliwą osobą, ale fantastyczny facet.
Wylądowałem w Liverpoolu, lot dwie godzinki, bardzo przyjemny, bardzo spokojny. E, moi znajomi z Gdańska też lecieli na ten mecz, a o tym nie wiedziałem, więc sobie pogadaliśmy. No i ogólnie mówiłem Wam o tej wizie, którą wyrabiałem na lotnisku, można ją też wyrobić przez aplikację, ona gdzieś tutaj będzie latać. Nazywa się U K E T A, trwa to dosłownie pięć minut, tak jak mówiłem, zdjęcie paszportu, jakaś tam biometryka i możecie sobie działać, także dobrze, że zostałem o tym poinformowany właśnie podczas wylotu. E, no i co? Czekam na swój transport do miejsca, w którym będę spał, chłopaki mnie dzisiaj u siebie goszczą. No i zaczynamy ten piękny, wspaniały dzień, bo dzisiaj ma być bardzo też cieplutko, także wiosenka w pełni w U K. No i co, Hrabstwo Mersey, derby Liverpoolu, zaczynamy działać, pozdrawiam. Przypominam, że zostałem tutaj zaproszony. Taka jajeczniczka z pieczareczkami, z pieczywkiem mnie przywitała. No to jest niesamowite naprawdę. Aj, to jest ta polska gościnność. Cześć Fifi. Uśmiechnij się do widzów. No, jesteś piękna, Fifunia. To się nazywa gościnność.
Ja zawsze sobie lubię wejść, słuchajcie, do markeciku. Teraz sobie robię taki spacer poranny. I właśnie sobie tak wjechałem, patrzę sobie, co tutaj mają. Bo lubię zwiedzać supermarkety. Mają dobre sosy w Anglii, na pewno, to powiem, to muszę przyznać. Ale pieczywo mają straszne.
Moi drodzy, e, słów kilka na temat sprostowania, dlaczego nie ukazał się vlog z reprezentacji Polski. Mm, Niestety został on zablokowany z przyczyn niezależnych od nas. E, Zaszły pewne komplikacje, niedomówienia między pewnymi organizacjami. Więcej nad tym rozwodzić się nie będę. Jest to pierwsza taka sytuacja, odkąd tworzymy razem z chłopakami vloga, gdzie po prostu został on zbanowany. Troszeczkę szkoda, ponieważ mamy półtorej tygodniowy zastój na kanale. Piękna wiewiórka w ogóle tam wchodzi na drzewo, ale dokończę. No i jakby jest nam przykro, ponieważ no, poświęciliśmy swój czas, zrobiliśmy też tam dobrą robotę. Mega fajnie było być na meczu kadry. Traktujemy to jako cenne doświadczenie i bagaż doświadczeń się uzupełnia, dlatego nie załamujemy się, lecimy dalej. Ja dzisiaj kręcę z Liverpoolu. No ale niestety nie możemy tego vloga opublikować, po prostu z przyczyn niezależnych od nas. Bardzo Was za to przepraszamy, ale obiecujemy, że to nas tylko i wyłącznie napędzi.
Żeby nie było, że to jest jakiś vlog o zwiedzaniu nekropolii, natomiast klimatyczne takie elementy piłkarskie. Też widziałem nagrobki z herbami Evertonu. Myślę, że bardzo fajny akcent. A to akurat bardzo trafny cytat Tysona Fury'ego. I to jest prawda.
Delektuję się od samego rana piękną pogodą. Chciałem z tego miejsca bardzo serdecznie podziękować Sławkowi, który ogarnął mi wjazd tutaj. Pawłowi i Kasi, u których śpię. Niesamowici ludzie. Bardzo dziękuję za to, że mogłem Was poznać i za to, że takie koneksje pojawiają się w moim życiu, bo naprawdę fantastycznie mieć takie opcje i bardzo dziękuję za pomoc po prostu w rozwoju tego kanału. Jeszcze raz peace and love dla Was. Pozdrawiam. Niech miłość i dobre samopoczucie będzie z Wami. Turystyka stadionowa on tour.
Przemierzam sobie uliczki wiosennego Liverpoolu. Kierujemy się w stronę dość ciekawego punktu widokowego, a następnie na centrum, żeby sobie trochę zobaczyć i się jeszcze bardziej podelektować aurą, która jest za oknem. Liverpoolski ratusz z perspektywy samochodu. Prześliczny.
I to jest właśnie nowy stadion Evertonu. Troszeczkę z bliższej perspektywy będzie to arena przyszłorocznych Mistrzostw Europy. Stadion, który mieści ponad pięćdziesiąt dwa tysiące krzesełek. No i powiem szczerze, że myślę, że tutaj jak przyjadą fani z różnych zakątków Europy właśnie na nadchodzące Euro, to Liverpool na pewno będzie żył mocno. Anfield taką areną nie będzie.
Moi drodzy, dla sprostowania mówi się Anfield, a nie Enfield. Ja czasami w ferworze nagrywek się przejęzyczam z tym, ale poprawna forma to Anfield Road.
A teraz kolejna ciekawostka, która może Was zaskoczyć. Klubem, który najdłużej nieprzerwanie gra w najwyższej klasie rozgrywkowej w Anglii, czyli wcześniej First Division, aktualnie Premier League, jest właśnie Everton. Jest to siedemdziesiąt jeden sezonów. Także sami możecie zobaczyć, że The Toffees naprawdę są dla tej ligi po prostu hegemonem i liga potrzebuje Evertonu. Kochani, znajdujemy się w Everton Parku. To jest taki viewpoint, który właśnie w tym miejscu się znajduje. No i za mną piękna panorama miasta Liverpool. Tam Bramley Moore, czyli nowy stadion Evertonu, który znajduje się w dokach, to tam drużyna The Toffees przeniesie się w przyszłym sezonie. Także Goodison Park odchodzi w zapomnienie, ale jeszcze mogą się nim fani Evertona cieszyć, bo to jednak stadion legenda. No i tam centrum Liverpoolu razem z, z ratuszem, na którego szczycie znajduje się Liverbird, czyli znak, który jest też w herbie Liverpoolu. I e, jeszcze bardziej po lewej e, Radio City Tower, czyli wieża radiowa, która również jest takim symbolem tego miasta. Możecie się napawać tym widokiem, a tam trwa jakieś dziwne wypalanie traw. Także jeszcze raz z magicznego ogrodu konkretne pozdrowienia. Paweł Stalmielec, Kasia, Łukasz, Korona Kielce z Cyzory pozdrawiamy i Sławek, Pruszcz Gdański, Lechia Gdańsk. To są ludzie, dzięki którym jestem tutaj dzisiaj i czuję ten feeling, który czuję w tym momencie. Pozdrawiam serdecznie. Jedziemy z tym. Welcome to Albert Dock. No i to są te najbardziej znane doki w mieście Liverpool. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda od środka. Za mną prezentują się przepiękne doki Alberta. Kiedyś, jak sama nazwa wskazuje, były to doki. Teraz przestrzeń restauracyjna, tego typu atrakcje i naprawdę wspaniale można sobie tutaj spędzić czas. Absolutnie przepiękny widok i jeszcze wspanialsza atmosfera. Jestem już w drodze dosłownie na Anfield. E, jeszcze odbiór biletu po drodze, ponieważ tutaj zawsze z tymi biletami są różne perturbacje. No jak się nie ma po prostu swojego membershipa. E, ja dzisiaj muszę go odebrać od pewnego człowieka. No i co? Lecimy na stadion i tam zaczynamy już dosłownie działać. I tutaj właśnie odbieram swój bilet. Także taka ciekawostka. Słuchajcie, wszedłem sobie właśnie tutaj odebrać bilecik od pana Łukasza. On mi da telefon, ja sobie wejdę na stadion. No i jak widać, klimat w polskim sklepie naprawdę poważny. Ekipy z całej Polski. Także pozdrawiam pana Łukasza i całą społeczność Polaków w Liverpool. Przed nami wyłania się jeszcze obecny obiekt Evertonu, Goodison Park, we wcześniejszym vlogu z Liverpoolu.
Everton, Everton, Everton.
<laughs> Everton, Everton. Tak, tutaj mój przewodnik i mój host, że tak to ujmę, właśnie kibicuje Evertonowi. No i jesteśmy pod Goodison, a stadion Liverpoolu znajduje się obok tego tutaj parku. I dystans, który dzieli te dwa stadiony, to jedynie dziewięćset osiemdziesiąt trzy metry. Także też fajna ciekawostka. A tutaj sklep Evertonu.
Jest godzina piętnasta trzydzieści, do meczu jeszcze naprawdę kupa czasu, ale być tutaj to jak zwykle wielki honor i przyjemność. Trybuna The Kop, Liverpool. Tak prezentuje się sytuacja na naprawdę dobre parę godzin przed meczem, ale no jest to miejsce niezwykłe, naprawdę. Tutaj po prostu czujemy, że oddychamy futbolem. Stoiska rozstawione i dzisiaj wielkie derby Liverpoolu.
Stragany i bardzo klimatyczny vibe Liverpoolu, który jest naprawdę bardzo specyficzny, a miasto Liverpool jest jedynym miastem, moim zdaniem, które prezentuje właśnie taki styl ciekawy, portowy i ta zabudowa. Dla mnie niesamowite. No i mural legendy Stevie G.
Teraz kwestia tego typu, jak w ogóle dwa kluby z Liverpoolu powstały. Ku zaskoczeniu tych, którzy trochę mniej siedzą w piłce, pierwszym klubem z miasta Liverpool był Everton, założony w tysiąc osiemset siedemdziesiątym ósmym roku i po pewnych perturbacjach w szeregach Evertonu, które, e, zaszły między dyrektorami właśnie, e, klubu z niebieskiej części miasta i prezydentem Johnem Houldingiem, który posiadał jakby teren klubu, czyli właśnie stadion Anfield, doszło do rozłamu. I wtedy, w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym drugim roku, powstał bardziej utytułowany klub z Liverpoolu, czyli właśnie Liverpool F C, który jest aktualnie najbardziej utytułowanym angielskim klubem. Natomiast, e, nie ujmujmy nic Evertonowi, jest to dziewięciokrotny mistrz Anglii. Co prawda oni czasy świetności mają za sobą ze względu na to, że ostatnie trofeum zdobyli w dziewięćdziesiątym piątym roku, było to F A Cup. Natomiast tak, em, pierwszym rodzimym klubem miasta Liverpool jest Everton i potem dopiero, e, powstał właśnie, e, czerwony klub, czyli The Reds. No i kochani, tak to właśnie wygląda, jeśli chodzi o założenie tych dwóch klubów.
Mural absolutnej legendy Liverpoolu, Stevie'ego G. Garść ciekawostek ogólnie, jedna z nich jest taka, że to jest mecz, w którym od ery rozpoczęcia się Premier League, czyli od dziewięćdziesiątego drugiego roku, to właśnie w tym meczu zostało pokazane najwięcej czerwonych kartek w erze Premier League. Czyli jest to taki mecz, który no jednym słowem, w nawiasem mówiąc, po prostu wzbudza duże emocje i kontrowersje, ponieważ zawodnicy nie cofają nogi, szczególnie w tych meczach na Goodison Park, czyli po drugiej stronie Stanley Park, ponieważ te dwa stadiony dzieli jedynie dziewięćset osiemdziesiąt trzy metry. The Kop End, Restaurant and Pub, znana w całej Anglii kultura pubowa. I tutaj właśnie piwko przed meczem, zabawa trwa, tak to wygląda. Trybuna The Kop po prostu legendarna. Moja kolejna wycieczka na ten stadion. Proszę Państwa, w Boxing Day byłem tutaj poprzednio. Udało się złapać bilety po raz kolejny na mecz, którego ciężar gatunkowy jest po prostu niesamowity. Znajdujemy się pod legendarnym The Kop, tak jak wcześniej wspominałem, za mną pomnik Billa Shankly'ego i trybuna, która jest znana wszystkim w świecie futbolowego szaleństwa. Żyjemy, oddychamy i to, co robi dla nas ten sport, to coś, czego my po prostu nie potrafimy już przerobić. Football is so amazing.
Moi drodzy, jesteśmy pod Anfield, pod oficjalnym sklepem Liverpoolu, The Champions Wall. Jak widać, najbardziej utytułowany angielski klub ma w swojej gablocie całkiem pokaźną kolekcję pucharów. Tutaj możecie zobaczyć, jak pod stadionem kibice szykują się do meczu, jak się przygotowują i jak to mniej więcej wszystko wygląda. My czekamy również niecierpliwie i zapraszamy Was razem z nami. Po meczu godzina dziesięć, ja korzystam z tego, że jeszcze nie ma jakiejś gigantycznej kolejki do sklepu i wbijam kupić szalik dla któregoś z naszych widzów. Sklep Liverpoolu robi niesamowite wrażenie. Jestem tu już trzeci raz i naprawdę po prostu wow. I lecę po jakiś szaliczek dla któregoś z naszych widzów. O, burgerek wiadomo, że to najwyższa póła nie jest, ale taki klimat, żeby go oszamać przed stadionem, nie? Przed oficjalnym sklepem. Moi drodzy, ja na sobie mam już szalik, który można wygrać u nas w konkursie. On będzie niedługo na kanale. Natomiast teraz drobna ciekawostka. W Liverpoolu te derby, które właśnie dzisiaj się odbywają, to nie są derby, gdzie jest jakaś taka ostra kosa. Może ona się teraz delikatnie zaostrzyła, ale to nie jest tak jak u nas na wschodzie, że jest masa policji. Tutaj na przykład w rodzinie ojciec może być za Evertonem, mama za Liverpoolem, synowie też właśnie dzielić się między Liverpool a Everton. To taki prosty przykład. I tolerancja między tymi dwoma klubami w tym mieście jest naprawdę duża. I powiem szczerze, że z jednej strony my możemy to uważać za dziwne, ale tak naprawdę to fajnie, że kibice obu drużyn tolerują się i nie mają ze sobą żadnych niesnasek. Powiem szczerze, że oddycha to miasto futbolem, naprawdę to czuć. No i naprawdę mogę być dumny z tego, że jestem tu po raz kolejny, ponieważ jest to moja trzecia wizyta na Anfield i naprawdę dziękuję, że mogę tu być też dla Was, ponieważ kocham to, co robię i kocham nagrywać tego typu content. Super, że jesteście z nami. Turystyka stadionowa tylko i wyłącznie idzie do przodu.
Słuchajcie, jest bardzo wietrznie, niby ciepło, znaczy już nie jest tak ciepło, ale no, ja już opatulony. A tędy, jak sama tutaj, że tak powiem, tabliczka wskazuje, wchodzą fani Evertonu. Ja już, jak sami widzicie, drodzy widzowie, wklejam się na stadion, wejście O, no i wbijamy na Anfield Road Upper. Tak nazywa się mój sektor na trybunie. Inteligentnie wklejamy się zielony i obejrzę ten mecz na żywo. Już to wiem.
Dla tych, którzy oglądają turystykę stadionową, widzieli już tą strefę przy okazji odcinka Boxing Day, kiedy byłem tutaj obecny na meczu z Leicester City. Natomiast możecie sobie zerknąć, że ludzie piją piwko, zamawiają sobie jedzonko, no po prostu strefa gastronomiczna na stadionie. Także Anfield Road, no i my jesteśmy na nim również. Pozdrawiamy, turystyka stadionowa.
Moi drodzy, mecz zaraz się zaczyna. Ja w trakcie meczu zamieniam się totalnie w widza, ze względu na to, że ja nie mogę po prostu nagrywać murawy. Im kanał bardziej się rozrasta, tym po prostu ludzie bardziej biorą się za nas i musimy tego przestrzegać. Dlatego życzę miłego oglądania, a ja będę miał po prostu cały ten experience ze sobą i nagram wam, jak fani przeżywają to razem ze mną i z innymi. Ja już sobie tuptam i usadawiam się na Anfield, najlepsza liga świata, po raz kolejny na naszym kanale. Jak to będzie po tych derbach? Zobaczymy. Ten mecz może zaważyć o mistrzostwie Anglii. Liverpool po wygranej, jeżeli oczywiście wygra, będzie miał dwanaście punktów przewagi nad Arsenalem, osiem kolejek do końca po tym meczu. No powiem szczerze, że musiałby się wydarzyć naprawdę cud, żeby Arsenal doścignął Liverpool, ale nie takie rzeczy futbol widział. Zapraszamy was na ten mecz.
seventh of April when they welcome Spurs.
E, moi drodzy, jesteśmy po czterdziestu pięciu minutach spotkania.
The team's final home game of the season will be a Merseyside derby at Anfield on Sunday, the fourth of May.
Doping na Anfield dzisiaj naprawdę zacny. Po czterdziestu pięciu minutach zdecydowana przewaga Liverpoolu, natomiast w słupek trafił Beto, napastnik Evertonu.
Secure your tickets to both of these matches by visiting liverpool dot com forward slash women dash tickets.
Powiem szczerze, że forma Liverpoolu, jeśli chodzi o grę z przodu, totalnie odstaje od tej, którą prezentowali chociażby do stycznia i przede wszystkim w pierwszej połowie sezonu. Jak ten mecz się zakończy, szczerze powiedziawszy, nie mam pojęcia. Zobaczymy, co będzie dalej. Pozdrawiam z Anfield. Moi drodzy, Liverpool triumfuje w derbach jeden do zera. Sezon wkracza w decydującą fazę. Jeśli chodzi o ligę angielską, wszystko wskazuje na to, że The Reds zmierzają po dwudzieste Mistrzostwo Anglii. Do tego dochodzą nam jeszcze inne rozgrywki europejskie, takie jak chociażby Liga Mistrzów. Kto zwycięży? Dajcie znać w komentarzach. Słuchajcie, mam tutaj ziomala z Rybnika, jest ze mną Dawid. Dawid, siemano, powiedz mi na chłodno, jak po derbach, jak się podobał mecz, jak oceniasz wynik?
No, emocji było co niemiara na pewno i mega przeżycie zobaczyć derby pierwszy raz w swoim życiu. Mam nadzieję nie ostatni, zwycięskie w sezonie mistrzowskim. Drugi raz na Anfield jestem w tym sezonie.
Więc wszystko się udało, na, na wielki plus.
E, Dawid, e, pewny mistrzostwa Anglii, powiedz mi ogólnie, e, który to jest twój mecz na Anfield e, w historii jakby?
Dzisiaj czwarty.
Okej, dzisiaj czwarta. Jak długo kibicujesz Liverpoolowi?
Pierwszy mecz, który widziałem, to był dwa tysiące piąty finał Ligi Mistrzów, jak tata mnie puścił w telewizji, od tego czasu zostało.
Okej, powiem tak, e, czy na fetę mistrzowską, jeżeli takowa będzie, wybierasz się?
Może być ciężko ze względu na prywatne rzeczy, ale jakby się wszystko poukładało, to z wielką chęcią.
Pozdrawiamy razem z Dawidem spod Anfield. Pozdrawiam.
Dzięki.
Słuchajcie, absolutny król kebabowego Liverpoolu. Co prawda tutaj kręci się Kulniksa, ale chłopaki jadą grubo i tam naprawdę dobre, dobre jakości mięso. Shish, kofta się kręci. A raczej nie kręci, tylko leży na grillu. Dobrze jadą chłopaki tutaj naprawdę shish, naprawdę koty. Botans. Ale kot, ale kot. Słuchajcie, ja jestem na lotnisku Kraków-Balice. Taki dość specyficzny powrót z U K, bo z Liverpoolu do Krakowa i z Krakowa do Gdańska, ale tak mi najbardziej pasowało i było najtaniej. Także półtorej doby tak naprawdę będzie trwał mój cały wyjazd. Doskonałe widowisko wczoraj na stadionie Liverpoolu. No i zwycięstwo The Reds. Mi mega w pamięć zapadła sytuacja, którą tutaj zaraz przedstawię, za którą James Kartko... James Kartkowski <laughs> dostał tylko żółtą kartkę. Oczywiście James Tarkowski otrzymał tylko żółtą kartkę po brutalnym faulu na Alexisie McAllisterze. Dajcie znać, co o tym sądzicie. Ja wam bardzo dziękuję za tego vloga i zapraszam was na kolejne materiały. Pamiętajcie, żeby subskrybować kanał i puszczać go w świat. Miłego i dzięki. A i na koniec jeszcze taki mały follow-up do Pawła, który jest zagorzałym fanatykiem Stali Mielec. On właśnie ugościł mnie u siebie iście po królewsku. Także Pawle, dla ciebie organizacyjnie top, organizacyjnie Stal Mielec.